Aktualnie na plantacjach rzepaku możemy obserwować początek wydłużania pędu głównego. Jest to idealny moment do tego, aby zaplanować skuteczną ochronę zarówno fungicydową, jak i regulację pokroju roślin. Ochrona fungicydowa jest o tyle istotna w tym momencie, że pozwala nam kontrolować najbardziej istotne patogeny, z jakimi przyjdzie nam się mierzyć na początkowym okresie wegetacji wiosennej. Mam na myśli takie choroby jak przede wszystkim sucha zgnilizna kapustnych, ale również czerń krzyżowych czy mączniak. Ważne jest, aby zastosować zabieg fungicydowy z funkcją regulacji wzrostu jak najszybciej jest to możliwe. Dzięki temu jesteście Państwo w stanie skutecznie zwalczać choroby, o których powiedziałem już przed chwilą, ale również efekt morforegulacyjny tego działania fungicydów z funkcją regulacji wzrostu jest tym lepszy, im szybciej jest wykonany. Bardzo ciekawym i skutecznym rozwiązaniem, które już w tym sezonie będziecie mogli Państwo zastosować na swoich polach, jest produkt Architect. Architect to produkt trzy w jednym. Z jednej strony fungicyd, służący do zwalczania najistotniejszych patogenów grzybowych w tym okresie. Po drugie, jest to produkt z funkcją regulacji wzrostu. Mam tu na myśli bardzo istotną kwestię zahamowania nadmiernie szybkiego tempa wydłużania pędu głównego, dzięki czemu pędy boczne, które stanowią o zdecydowanie największej części przyszłego plonu, mają szansę na prawidłowy rozwój. Powiedziałem trzy w jednym, ponieważ dzięki zawartości jednej z trzech substancji, o których za moment powiem, produkt Architect bardzo pozytywnie wspomaga procesy fizjologiczne zachodzące w roślinach, dzięki czemu są one zdecydowanie bardziej odporne na niekorzystne warunki stresowe panujące w okresie wiosennym, takie jak choćby okresowe niedobory wody. Produkt Architect to mieszanina trzech skutecznych i nowoczesnych substancji czynnych. Dzięki temu połączeniu produkt gwarantuje skuteczną ochronę fungicydową dzięki zawartości piraklostrobiny oraz unikalne, bardzo dobre działanie regulacyjne dzięki zawartości proheksadionu wapnia oraz chlorku mepikwatu. Produkt Architect będzie sprzedawany w gotowym zestawie handlowym składający się z tego fungicydu oraz produktu Turbo, drobnokrystalicznego siarczanu amonu, który wspomaga zarówno kondycję cieczy roboczej, jak i działanie substancji czynnych zawartych w produkcie Architect.
Dzięki temu połączeniu produkt działa bardzo skutecznie, kompleksowo, rozwiązując wszystkie problemy, z którymi można spotkać się w tym okresie na plantacjach rzepaku, niezależnie choćby od tego, jaką twardość wody Państwo macie, ponieważ właśnie produkt Turbo jest takim kondycjonerem wspomagającym to działanie. Tak jak wspomniałem na początku, bardzo istotnym elementem jest, aby zabieg ochrony fungicydowej wykonać jak najprędzej to możliwe na początku sezonu wiosennego. Tym bardziej istotnym elementem jest fakt, iż produkt Architect skutecznie działa już od pięciu stopni Celsjusza, dzięki czemu zyskują Państwo zdecydowanie szersze okno zabiegowe i jesteście w stanie wykonać ten zabieg na czas, a z drugiej strony dzięki temu szerokiemu oknu zabiegowemu możecie w trakcie jednego dnia podczas efektywnych temperatur opryskać większą powierzchnię. Rekomendowana dawka wiosenna stosowania produktu Architect plus Turbo to jeden do dwa litra Architekta na hektar oraz zero przecinek sześć kilograma Turbo. Produkt jest bardzo dobrze mieszalny, co zostało przetestowane zarówno z różnego rodzaju insektycydami, nawozami dolistnymi, więc macie Państwo pewność sporządzenia skutecznej mieszaniny zbiornikowej. Dla wszystkich z Państwa, którzy w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym zdecydują się na zakup produktu Architect, czeka mnóstwo nagród, e, rabatów m, dzięki e, naszemu programowi lojalnościowemu Benefito, do którego przystąpienia serdecznie zachęcam.